Siemano, znowu, znowu Dawit dzisiaj. No, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku już, e, że dzisiaj wam prze-, przedstawię rozdział. Muszę go znaleźć, chwilę. Chyba to się nazywało jak, o, jak przeprogramować mózg, by czerpał radość z trudnych nawyków. No i tak. E, no jeżeli chcecie to osiągnąć, no to musicie, bo jeżeli kojarzycie nawyk z czymś trudnym, no to będzie to trudne, nie? A jeżeli kojarzycie nawyk z czymś pozytywnym, przyjemnym, coś takiego, no to wtedy będzie przyjemny, pozytywny, coś takiego, nie? No. Musicie go kojarzyć z czymś dobrym, nie? Na, na przykład yy, bieganie z yy, poprawą kondycji, ogólnego zdrowia ciała i, i nie wiem czego jeszcze. No i po prostu <clears throat> musicie myśleć o korzyściach, a nie o tym, co musicie robić, nie? No, ale tak już, żeby przejść do rzeczy, to tutaj napisał autor, że trzeba zmienić jakby podejście. To już ro-, mówiłem o tym w jednym z odcinków, chyba w tym o tytule pięć zasad prawdziwego mężczyzny, że musimy zmienić jakby, e, myślenie. Nie, nie, że m-, musimy coś robić, tylko że możemy. Że mm, zamiast mówić e, mogę iść biegać, w sensie muszę iść biegać, to na przykład powiedzcie sobie, no <laughs> mogę iść biegać, bo mam nogi i poprawi to po prostu moją kondycję, nie? I to jest jakby, brzmi o wiele lepiej niż muszę iść biegać, nie? Też, no. <clears throat> I była taka historia w tej książce właśnie. Autor opowiadał, że był gościu na wózku i on powiedział mu, on się, on się go zapytał, czy się nie czuje jakoś, e, uwięziony tym wózkiem, a on powiedział, nie no, wózek daje mi wolność, nie? Bo bez niego to bym leżał w łóżku i nic nie robił, nie? Dobra, no już wróciłem, no, wjazd na pokój znowu, <laughs> czyli standard. Ale tak, no, co jeszcze możecie z tym zrobić? Na przykład, e, właśnie tak jak mówiłem o tym, o tym gościu na wózku, to że mówi, że coś wam daje wolność, a nie, że was u, no, więzi, nie? <clears throat> No. Ale co jeszcze możecie zrobić? Możecie skojarzyć jakby, nie że skojarzyć, tylko e, na przykład, nie wiem, macie jakąś prezentację w pracy, nie? I po prostu się stresujecie przed tym, to możecie pomyśleć, że adrenalina jakby, e, pompuje, nie wiem, <laughs> że po prostu wasze serce bije szybciej, żeby dostarczyć, e, nie wiem, krwi do, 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 do mózgu i po prostu wtedy będziecie lepiej i szybciej myśleć, nie? Stąd pochodzi jakby e, pewność siebie i ogólnie wszystko, nie? Po prostu nie jesteście wtedy tak zestresowani, nie? Wiadomo, stres jest wszędzie i nie da się go dokładnie pozbyć, ale możecie na przykład go e, jakby zniwelować oddychaniem, nie? Jeżeli pomyślicie, że oddycha trzy głębokie wdechy na przykład to jest coś, co was relaksuje, to przed taką prezentacją możecie zrobić trzy wdechy i czujecie się o wiele lepiej, nie? Albo macie, nie wiem, jakiś stres, cokolwiek się stało. <clears throat> Możecie, jak skojarzycie te trzy głębokie wdechy z, z jakby czymś pozytywnym, to po prostu po zrobieniu tego będziecie czuć się lepiej, nie? I tak się, tak się to robi, tak się przeprogramowuje mózg, żeby czerpał jakby radość z, z ciężkich nawyków, czyli zmieńcie jakby myślenie, z, z, że nie musicie, tylko możecie coś robić. Pomyślcie o tym, czemu macie, czemu się stresujecie na przykład, e, albo czemu coś się dzieje. Pomyślcie jakby, że to jest coś pozytywnego, że to wam daje jakieś korzyści, nie? No i, i tyle. <laughs> No. Myślcie o korzyściach, nie o tym, co musicie robić. Zmieńcie podejście z musicie na możecie i tyle, nie? Także no, dzięki, cześć.